Damian Pawlak, dzisiaj wygrywamy pewnie z Wiktorią Ostrzeszów 3-1. Jak ocenisz to spotkanie?
Ocenię bardzo pozytywnie, no, zwyciężyliśmy dosyć pewnie, chociaż przez chwilę wiadomo ten wynik był niepewny, ponieważ gospodarze strzeli bramkę z rzutu karnego słusznego, no, ale zachowaliśmy spokój, przypieczętowaliśmy to trzecią bramką, także myślę, że gra na plus, wynik na plus, przetarcie przed ligą jak najbardziej na plus, także nie widzę przeciwwskazań, żebyśmy powtórzyli ten wynik ze Środą.
Zmieniłeś pozycję, co możesz na ten temat powiedzieć?
No ten okres przygotowawczy jest dosyć specyficzny dla mnie, ponieważ trener mnie rzuca na pozycjach. Co zrobić? No, trzeba grać na każdej pozycji, jaką trener wystawi. Staram się robić to jak najlepiej. Myślę, że to od trenera zależy, gdzie ja zagram. Tak jak mówię, w każdej sytuacji będę chciał drużynie pomóc i myślę, że środek pola to jest taka moja nominalna pozycja i skrzydła. Także myślę, że trener będzie tutaj szukał szansy dla mnie w składzie.
A nad czym jeszcze musimy popracować w takim razie?
Myślę, że nad wszystkim trzeba zawsze pracować, trzeba się doszkalać i wyciągać wnioski, wyciągać błędy z tych spotkań. Myślę, że na razie wszystko jest w porządku. Tak jak mówię, przyjdzie silniejszy przeciwnik, wtedy to wszystko zweryfikuję. Na pewno ten tydzień poświęcimy dużo na taktyce, żeby dotrzeć swoje zachowania, żeby się znać, można powiedzieć, na wylot i to na pewno przypieczętuje zwycięstwem i bardzo, bardzo chcemy wygrać ten pierwszy mecz inauguracyjny, ponieważ będzie on bardzo istotny i bardzo ważny.
No właśnie, na początek właśnie wygraliśmy z Polonią Środa 4-0. Może powtórzymy ten wynik.
Mam nadzieję, że powtórzymy, aczkolwiek ja tu powtarzam, że to będzie zupełnie inny mecz. Polonia Środa jest w dole tabeli, przyjdą na pewno zdeterminowanie, przyjadą do nas. Będziemy musieli im się przeciwstawić. Myślę, że mamy lepszy zespół i postaram się powtórzyć ten wynik, aczkolwiek będzie bardzo ciężko.